Witajcie, z tej strony Rafał Malinowski, tester na co dzień, konsultant marki Savage Gear. Na ciepło jesteśmy na pokazach nowości dwa tysiące siedemnaście, odsłona medialna oczywiście jak najbardziej. Przede wszystkim w Savage'u na dwa tysiące siedemnaście przygotowaliśmy dziewięćdziesiąt grup produktowych i to jest i tak uszczuplone. Wiele nowości, natomiast chciałbym powiedzieć o takich najważniejszych, które na pewno, o których na pewno już słyszeliście przede wszystkim, o których wielokrotnie żeśmy powtarzali, pokazywali w naszych materiałach. Na pierwszy rzut oka wędziska, dwa modele. Pierwszy z nich to nowość na dwa tysiące siedemnaście S A T C C S, w skrócie Coil Control System, to jest oznaczenie. Wędziska przeznaczone do łowienia morskiego przede wszystkim, natomiast mm, zbudowane są na bardzo szybkich blankach, które zapewne spodobają się wielu wędkarzom łowiącym metodą jigową. Szerokie spektrum, jeżeli chodzi o długości, C W od dwa trzydzieści nawet do dwa dziewięćdziesiąt, jeżeli chodzi o długość. Akcja, akcja wędzisk fast, czyli szybka. Wykorzystano przelotki w ramkach czarnych, czyli odpornych na słoną wodę. Japan Style, czyli dzielony korek, pianka E V A. Bardzo lekkie wędki, bardzo szybkie, gorąco polecam. Kolejną kontynuacją, można powiedzieć, jest seria Light Rage Fishing, delikatnie zmodernizowana również o przelotki Control Coil System. W czterech wielkości, w czterech rodzajach o różnym, o różnej gramaturze wyrzutu, jak również różnej długości składów. Oczywiście dwuskłady, Japan Style, dzielony, dzielona rękojeść, pianka E V A, czyli tak samo jak w poprzedniejszych modelach. Przechodząc do kolejnych etapów nowości, oczywiście przynęty, o których już wiele słyszeliście. Pierwszy rzut to słynna kaczka, nagrodzona trzema nagrodami na F T E X-ie dwa tysiące szesnaście jako nowości dwa tysiące siedemnaście. Radykalny szczur trzy D Rat. Realistyczny wygląd z detalami dosłownie, można powiedzieć, mylnymi z prawdziwym szczurem. Kolejna przynęta to Line Through Roach, o której dużo mówiliśmy. Oczywiście Crucian Crank w czterech wielkościach, różniące się kolorystycznie od siebie, oczywiście wielkościami sterów, począwszy, e, przeznaczenie począwszy od łowienia kleni, okoni, poprzez szczupaki, jak również sumy. I kolejną nowość to jest Jerkster Roach sześćdziesiąt trzy milimetry i dziewięćdziesiąt, najmniejsze z dwóch pozostałych, czyli łącznie cztery modele.
Ogólnikowo większość informacji będziemy chcieli Wam przekazać jak najbardziej na naszych stronach YouTube, a na naszym fanpage'u. Bądźcie czujni, obserwujcie nasze strony, główne oczywiście Savage Gear Polska. A przede wszystkim chciałbym Was już z tego miejsca zaprosić wszystkich, bez wyjątku, na targi w Poznaniu. Oczywiście tam będziemy hucznie prezentować, będziecie mogli zobaczyć nasze przynęty na własne oczy, dotknąć, zobaczyć, jak pływają w basenie i przede wszystkim w akwarium. Serdecznie zapraszam.